Dobrze, nagrywa się już.
Po raz pierwszy uczestniczyłem w, w wizycie Ad limina Apostolorum biskupów polskich. Ten tygodniowy pobyt oczywiście był związany z nawiedzaniem bazylik większych Wiecznego Miasta. Rozpoczął się ten pobyt od modlitwy wspólnej w Bazylice Świętego Piotra i zakończył w Bazylice Świętego Pawła za murami. Były też odwiedziny w, w dykasteriach Kurii Rzymskiej, ale w moich myślach, w mojej pamięci pozostaje bardzo żywe spotkanie z papieżem Franciszkiem. Bardzo serdeczne i braterskie spotkanie, w którym mogliśmy po prostu z papieżem porozmawiać. Mogliśmy zadawać pytania, spotkać się z nim, także pomodlić razem. Dla mnie osobiście było to spotkanie bardzo wzruszające, takie braterskie, w którym w sposób no, niezwykle wyjątkowy poczułem jego nie tylko serdeczność i bliskość, ale także otwartość. Jako biskupi zadawaliśmy mu różne pytania, ale on też pytał nas o różne rzeczy. To spotkanie, które, które bardzo mocno odciska się w mojej świadomości. Ten pobyt w Rzymie dla mnie osobiście także jest związany z pewnym powrotem w myślach, we wspomnieniach do okresu studiów tutaj w Rzymie. Wtedy miałem okazję jeszcze jako młody ksiądz spotykać Kościół z różnych części świata. Patrzyłem na niego, rozmawiałem z kapłanami, z siostrami zakonnymi, ze świeckimi z różnych części świata. Teraz podczas pobytu Ad limina Apostolorum mogłem z kolei rozmawiać także z biskupami, z kapłanami z różnych części świata, zupełnie w innej sytuacji. To podobne doświadczenie, ale jednak zupełnie inne doświadczenie spojrzenia na Kościół bardziej z punktu widzenia kogoś, kto, kto ma brać odpowiedzialność za tę wspólnotę. O to apelował, prosił, mówił także w sposób bardzo otwarty papież Franciszek. Prosił nas o, o świadectwo, o, o bycie blisko kapłanów, blisko świeckich.
Ta wizyta na pewno, nie wiem jeszcze w jaki sposób, zaowocuje w, w moim życiu, w życiu nas jako biskupów i Kościoła w Polsce, ale na pewno jest to wizyta, z którą wiążemy pewnie wiele nadziei na przyszłość. Spotkanie z Piotrem naszych czasów, spotkanie z Kościołem powszechnym tutaj w Rzymie na pewno wyznacza określone kierunki działania, myślenia o Kościele, o, o swoim miejscu w Kościele, także o zadaniach w tym Kościele. Jestem bardzo Panu Bogu wdzięczny za ten czas, przede wszystkim modlitwy.